Kończąc temat, gdzie jesteśmy? Gdzie jesteście? Hmm, u mnie. O wow, ja bardzo chcę być w domu Kapib0ry. Ha, ha, ha. Nie będziesz w moim domu, będziesz w swoim domu. Wait, what do you mean? Huh? Um, mm, pyszne. Billy, co robisz? He, chcesz być tak sam jak misiu? Nie. Tak. Panie Krusko, ty następny. Nie. Już nie będę u ciebie. Nie, nigdy, nigdy, przenigdy nie. Nie, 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 nie. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Okej, chcesz się bić. Um, Białuch? Co, panie kapiborze? Eee, nic. Chciałem tylko... Mm, pyszne. Teraz Willy. He. Willy? E. Mm. Co, kapibora? Chcesz mnie zjeść? <gasps> Skąd to wiedziałeś? Nie można tak. Nie, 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 nie. Nie, nie chcę cię zjeść. Na pewno nie chcę cię zjeść. Um, no to czemu mnie pytasz? O co chodzi? Ej, chcę cię zjeść! I ostatni. Polaris. What do you freaking want? Nie, gówno do żucia. O, gówno do żucia jest najlepsze. Chcesz zjeść? U, gówno do żucia, ale fajne, tak, chcę zjeść. Masz gówno do żucia. <laughs> Nie, to jest Kupster. Ej, gdzie, ej, Polaris, ach, gdzie ty jesteś? <laughs> Chowam się. Ej, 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 ty, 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 pol, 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 Polaris, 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 Polaris. Zaraz, kto to mówi? To nie ja. To ja. Nowy Kupster. O nie, o nie, o nie. No nie. No nie! To, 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 to jest. Nowy Kupster. Witaj, nowy Kupsterze, jak się nazywasz? Kupster, Kupster, tak. Cześć, cześć, cześć. O wow, nazywa się Kupster. Może dołączyć do grupy Kupster. Jest, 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 wiedziałem, wiedziałem, jestem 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 tak, tak. Ho, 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 ho.